Jeżeli chcesz, żeby Twój związek przetrwał i się rozwijał, musisz zrozumieć te kilka rzeczy. Zapisz to wideo, żeby zrozumieć, co trzeba ucieleśnić, gdzie trzeba zmienić perspektywę, żeby związek A przetrwał, B rozwijał się. Number one. Duma. Jeżeli chcesz być w związku i chcesz, żeby on hulał, to duma musi odejść, ok? Kto to ogląda, to mówię do Twojej dumy, ok? <laughs> Oczywiście wszystko jest obustronne, natomiast jest tak, i tego nie widać, że jak ktoś czegoś nie ucieleśnił, albo boi się zaryzykować w sobie, boi się zaangażować, boi podjąć decyzję, to projektuje to na drugą osobę, ok? Jeżeli ktoś nie umie ufać, to projektuje to na drugą osobę. Jeżeli ktoś jest zamknięty, to projektuje to na drugą osobę. Dlatego na tym kanale zajmujemy się tym, co my mamy ucieleśnić, podejmowaniem decyzji, bo to jest nasza rzeczywistość i przez to jesteśmy blueprintem dla naszej rzeczywistości i dlatego dostajemy i manifestujemy to, czego chcemy. Ok? Także duma. Każdemu, wiem, mm, będzie bardzo często <clears throat> taka sytuacja, że będziesz musiała zrozumieć, że nie wiesz lepiej. Nawet jak ci się wydaje, że wiesz lepiej. Mały spoiler, każdemu ego wydaje się, że wie najlepiej. Ba, jeżeli jesteś przewodniczką, alchemiczką i boginią manifestorką, to możesz wiedzieć lepiej. Prawdopodobnie wiesz. Ale to nie znaczy, że drugi człowiek jest w stanie patrzeć twoimi oczami. I na pewno zawsze w tym twoim wiedzeniu, jeżeli jest konflikt, to czegoś nie wiesz, czegoś nie rozumiesz. I w ogóle w relacji nie chodzi o to, żeby mieć rację, tylko żeby się zrozumieć, dopasować i popchnąć na wyższy level. Raz ty, raz on, raz on, raz ty. <clears throat> Jeżeli jest cokolwiek o rację, żeby mieć rację, to wtedy, żeby mieć rację, to wtedy związek idzie, mm, na szali stoi związek, ok? Dlatego on nie przetrwa, jeżeli będziesz chciała mieć rację, jeżeli nie schowasz dumy do... jeżeli nie wyciśniesz z systemu. Zrozumieć, że mężczyzna jest zamknięty i reaguje gniewem i jest taki mm, w ogóle nie ma do niego dostępu. Nie ma, nie ma, nie dostaniesz się za Chiny ludowe. Możesz tam pukać dziesięć dwadzieścia lat. Może coś tam przeskoczy, może coś się przemieni, ale bardzo dużym kosztem. Nawet można, nawet można spowodować śmierć mężczyzny. Naprawdę, jak się tak grzebie, jak się kogoś tak zmienia, jak się kogoś tak modeluje, to można komuś zafundować y, choroby, bo to jest y, uciemiężnianie drugiej energii.
Jeżeli mężczyzna reaguje jakimś gniewem, niedostępnością, yy, zamknięciem, po prostu nic tam się nie rusza, to najczęściej czuje on się nieszanowany. I ty, może to by się wydawać, że szanujesz go, natomiast jeżeli ty w niego nie wierzysz, jeżeli ty mu wysyłasz cały czas <clears throat> projekcje, żałoby, strachy, lęki i wątpliwości, to, to też jest nieszanowanie, yy, to też jest niewidzenie go. I <clears throat> on to czuje, oni to czują. Oni czują, czy kobieta jest otwarta, czy jest zamknięta, czy ma otwartą energię, czy ma, jest, czy ma zamkniętą. Czy jest magnetyczna, czy jest niemagnetyczna. Ci mężczyźni, którzy mają cię skrzywdzić i zniszczyć, również czują, że jesteś taką kulejącą sarenką, do której można przyjść i po prostu zrobić wszystko, tak? Nawet jak widzisz, że ma dziewczynę czy żonę na Instagramie, to, to i tak dorabiasz historię, że może nie ma, bo, bo przecież wziął twój e, numer na ulicy czy tam w klubie. Grrr. Więc kiedy facet czuje się zlekceważony, nieuszanowany, robiony w bambuko, wystrychany na dudka, a jest robiony w bambuko, kiedy mówisz kocham cię i szanuję, a tak naprawdę nie kochasz, nie szanujesz, tylko chcesz kontrolować i projektować. <clears throat> To wtedy, nawet jeżeli to się dzieje gdzieś mentalnie, podświadomie, w energii, jak wszystko, już raz zrobię tą grzywkę, nie będę już robić. To nie jest, to nie jest łatwe, po prostu ruszysz tak, grzywka tak, ruszysz tak, grzywka tak. Słuchajcie, już prawie. Okay. To podświadomie, mentalnie, energetycznie on to czuje. <clears throat> A on to czuje, ty to czujesz, dlatego są konflikty, dlatego jest in and out, dlatego mm, to jest takie ciężkie, dlatego jesteście niepewni obydwoje. <clears throat> Tutaj im jesteście bardziej zaawansowaną parą, jest, im jesteście bardziej świadomi, tym dla ciebie, i czy ty jesteś bardziej świadoma, czy, czy naprawdę jesteś taka, wiesz, wrażliwa i rozumiejąca siebie, <clears throat> to rozumiesz, że tego nie da się oszukać. To widać, to czuć, to da się wyczuć, ok? On się czuje prawdopodobnie tak jak ty. Ale cały czas coś chcę powiedzieć i mi wypadło. Dawajcie tu tą strofkę. Że czasami my myślimy, że, że szanujemy, um, że się staramy już mówić według skryptu, ale ten wciąż nasz ton, ale i tak myślimy w środku swoje, że na pewno coś zrobił, więc się go pytamy, zrobiłeś to i to i w tym tonie już jest wątpliwość, w tym tonie już jest projekcja, on to czuje i dlatego on jest defensywny, okej? I <clears throat> Mm, jeśli chcesz, żeby to przetrwało, to musisz y, nauczyć się być ciekawa, wyrozumiała, pozwolić mu również popełniać błędy w tej miłości i też się uczyć, a nie ty popełniasz dziesięć, on popełnia jeden i jest po prostu rozliczany później przez pół roku. Doesn't make sense. It's not love. <clears throat> Um, co tam jeszcze? Jeżeli jesteś kobietą, która po prostu za każdym razem musi mieć swoje ostatnie zdanie, za każdym razem musi wiedzieć lepiej, za każdym razem musi mieć swoje pięć groszy, za każdym razem musi go kwestionować, to po prostu zabierasz mu przestrzeń, tam nie ma przestrzeni w ogóle na niego, więc on nie będzie chodził w żadną stronę. Naprawdę masz <clears throat> na niego bardzo duży wpływ. Na koniec dnia to ty jesteś tą kobietą, przy której on zasypia, przy której się budzi i której wewnętrzny głos w nim pracuje. Jak pracuję z kobietami, to one widzą to, że kiedy robią, tchną w niego życie, spojrzą na niego miłością, przyjmą go, to ten facet, on jest w stanie przenosić góry. I za każdym razem, kiedy wkradają się ich różne rzeczy w głowie, to to wszystko leci. Po prostu ty jesteś jakby życiem tej dynamiki. Okej? To ty tutaj pozwalasz na początki, pozwalasz na końce, to ty pozwalasz sobie przekraczać granice, to ty pozwalasz sobie jemu przekraczać granice. <clears throat> Bardzo, bardzo, bardzo dużo od ciebie zależy. Kiedy zrozumiesz, ile od ciebie zależy, jeżeli jesteś totalnie w rozklejce i totalnie niepoukładana i totalnie schaosowana i w ogóle nie masz poczucia self i a chcesz faceta, to ci odradzam faceta, polecam ci program Zrozum faceta, ale bardziej siebie, trzeciego stycznia, druga edycja. Możesz wejść nawet za połowę ceny do tego programu, jeżeli posiadasz powrót, jeżeli nie posiadasz, powrót teraz do piętnastego grudnia, może nawet oglądasz to piętnastego grudnia, to on jest za czterdzieści cztery procent zniżki z kodem gotowa czterdzieści cztery. Te programy zabiorą Cię <clears throat> z linii życia, będziesz już miała to za sobą, na której są mężczyźni niegotowi, mężczyźni nie widzący Ciebie, mężczyźni nie, nie chcący budować i nie chcący Ciebie, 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 okej? Bo jeżeli chcesz faceta, nie widzisz siebie, nie widzisz siebie, on Ciebie też nie zobaczy. Po prostu nie ma takiej siły na świecie, żeby to przerobić. Dopiero kiedy widzisz siebie, dopiero, dopiero kiedy wracasz do mocy To wtedy i tak relacja Ci jeszcze pokaże, gdzie tam są jakieś, tak, żadna relacja nie jest perfekcyjna, to normalne, że się ludzie docierają, to normalne, że się ludzie odkrywają, tak, odkrywamy siebie na poziomach, na których nie jesteśmy odkrywać się w stanie sami, więc jakby te różne uuu, turbulencje są możliwe, natomiast dopiero kiedy Ty stoisz osadzona w sobie bezpiecznie, to później drugim etapem jest właśnie rafinowanie, pracowanie nad tą komunikacją, nad tym postrzeganiem jego i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Ty siebie nie znasz, nie wiesz, masz po prostu chaos i potrzebny jest Ci ktoś do, do walidacji, <clears throat> to ten związek, on, za, on zawsze, to, to będą sztormy, to będą tornada, okej? Bo ten związek będzie po to właśnie, żebyś Ty odnalazła siebie, żebyś Ty zobaczyła siebie, żebyś Ty przestała zmiękczać przekaz, zmiękczać to, gdzie jesteś, okej? Ja Ci podam swój przykład. <clears throat> Przed Zrozum faceta, ale bardziej siebie. Jest fenomenalny. Roczny program, kilkanaście modułów, pełnometrażowych godzin, będziesz zbierała szczęki z podłogi. Kobiety mówią, że ten program ratuje życie, ratuje życie. Ja przed tym programem mm, coś Ci chciałam podać swój przykład. Moment, bo mi wypadło. Aha. <clears throat> Ja przed tym programem <laughs> przyciągałam do swojego życia mężczyzn, którzy ewidentnie mieli problem z tym, z moją witchy side, z moją pewną siebie stroną, z moim głośnym głosem, z moim szaleństwem. Uwierz mi, mieli z tym problem. Nawet mi o tym mówili. Okay? Nie byli w stanie mnie udźwignąć. Trzeba mieć na to naprawdę dużo czasu, energii, zasobów, inteligencji. Trzeba być po prostu pozaprogramowym, żeby to udźwignąć. Dlaczego takich facetów przyciągałam? Mieli super różne cechy, byli fajni wszędzie, wszędzie, ale nie byli w stanie mnie udźwignąć i nie tolerowali we mnie tego, co jest dla mnie, we mnie najbardziej dominujące, tak? Czyli po prostu ta, ta, ta witchy side. Bo ja siebie nie widziałam, bo ja sobie na to nie pozwalałam, bo ja to chowałam, okej? Po zrozum faceta, ale bardziej siebie będziesz, dojdziesz do momentu, w którym zrozumiesz, że to ty wybierasz. Że kurwa, żaden związek nie jest warty tego, żeby, kom- żeby kompromisy robić na tym, kim jesteś naprawdę. trzeciego grudnia, premiera, można już się zapisywać na stronie, żeby szybko wiedzieć o tym programie. Jeżeli masz powrót siebie, powrót do siebie, powrót, powrót, to bez względu na to, czy go kupiłaś kiedyś, czy go wygrałaś w jakimś konkursie, czy go kupiłaś w tym miesiącu, możesz wejść do Zrozum Faceta, ale bardziej siebie za połowę ceny. Pamiętaj, masz na to wszystko wpływ, to jest Twoja rzeczywistość, Ty wybierasz, będzie magicznie.